Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad duchowym znaczeniem posiadania kota? Dla wielu osób te zwierzęta są jedynie pupilami. Ale co jeśli powiem ci, że według pewnych perspektyw duchowych koty mogą mieć znacznie głębszą rolę? A co więcej, czy jeden z najbardziej znanych świętych Kościoła katolickiego, Padre Pio, miał coś do powiedzenia na temat losu właścicieli kotów? Relacja między ludźmi a zwierzętami zawsze była owiana tajemnicą. Niektóre kultury postrzegają koty jako symbole ochrony, podczas gdy inne kojarzą je z niewysłowionymi tajemnicami. W chrześcijaństwie zwierzęta zawsze miały szczególne znaczenie, a wielu świętych na przestrzeni historii wspominało je w swoich refleksjach. Co mógłby powiedzieć Padre Pio, jeden z największych mistyków dwudziestego wieku, na temat tej więzi? Czy to możliwe, że sposób, w jaki traktujemy nasze zwierzęta, wpływa na naszą duchową wędrówkę? Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Tutaj znajdziesz ekskluzywne treści dotyczące Padre Pio, wiary i objawień, które znane są tylko nielicznym. Jeśli pragniesz pogłębić swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. W trakcie tego filmu głęboko i autentycznie zbadamy te kwestie. Przygotuj się na podróż, która może zmienić twoje postrzeganie obecności kota w twoim życiu, a nawet twojego losu. Wyobraź sobie człowieka, którego sama obecność sprawiała, że ludzie płakali z emocji, jakby coś niewidzialnego, ale potężnego emanowało od niego. Człowieka, który patrząc w oczy drugiego, wiedział dokładnie, co ta osoba nosi w duszy. Jej bóle, grzechy, wątpliwości, a nawet nigdy wcześniej nieujawnione tajemnice. Takim człowiekiem był Padre Pio. Nie musiał krzyczeć płomiennych kazań, aby jego przesłanie zostało usłyszane. Jego milczenie mówiło wszystko. Jego ciężkie spojrzenie pełne współczucia przekazywało miłość tak głęboką, że wielu zastanawiało się, czy on naprawdę był zwykłym człowiekiem, czy może krył w sobie coś boskiego. To, co czyniło Padre Pio tak wyjątkowym, nie były tylko niewytłumaczalne zjawiska, które towarzyszyły jego życiu, ale także wpływ, jaki miał na ludzi. Nikt, kto stanął na jego drodze, nie wychodził z nim takim samym. Wiele osób twierdziło, że bliskość do niego była jak stawienie czoła samej prawdzie, bez masek, bez wymówek, tylko jasne odbicie własnej duszy. I co najbardziej zadziwiające, nigdy nie stawiał się ponad nikogo, wręcz przeciwnie. Jego misja była prosta – zbliżyć ludzi do Boga. Nie pustymi słowami, ale przykładami. Dostrzegał ludzkie cierpienie jako most do przemiany. I być może to właśnie tutaj możemy zacząć rozumieć, co mógłby powiedzieć o właścicielach kotów. Bo w istocie opieka nad zwierzęciem nie różni się zbytnio od opieki nad człowiekiem. Oba wymagają cierpliwości, oddania i prawdziwej miłości. Tej miłości, która nie oczekuje niczego w zamian. A jeśli jest coś, co Padre Pio rozumiał głęboko, to moc współczucia. Wiedział, że Bóg nie mierzy świętości jedynie przez wielkie czyny czy nadzwyczajne gesty. Patrzy na szczegóły, na sposób, w jaki traktujemy małych, bezbronnych i zapomnianych. A tak, to obejmuje również zwierzęta. Może to właśnie pytanie, które powinniśmy sobie zadać. Jeśli sposób, w jaki traktujemy innych, definiuje naszą duchową drogę, co to oznacza dla tych, którzy poświęcają swoje życie na opiekę i miłość do swoich zwierząt?
Odpowiedź zaczyna się formować, gdy zagłębiamy się w związek między świętymi a zwierzętami. I uwierz, ta relacja jest znacznie głębsza niż się wydaje. Święci zawsze mieli inny sposób patrzenia na świat. Podczas gdy większość ludzi widziała tylko to, co oczywiste, oni dostrzegali to, co niewidzialne, to, co święte, ukryte w codziennych detalach. A gdy patrzyli na zwierzęta, nie widzieli tylko stworzeń bez duszy, ale część znacznie większego boskiego planu. Święty Franciszek z Asyżu na przykład nazywał zwierzęta braćmi. Rozmawiał z ptakami, uspokajał wilki i uczył, że całe stworzenie zasługuje na szacunek, gdyż wszystko należy do Boga. Święty Antoni, jeden z pierwszych mnichów chrześcijańskich, spędzał wiele czasu w towarzystwie zwierząt na pustyni, wierząc, że również one mogą odczuwać obecność boską. Ale relacja między świętymi a zwierzętami to nie tylko podziw. Niesie ze sobą głęboką naukę. Sposób, w jaki traktujemy istoty żywe, odzwierciedla naszą własną duszę. Miłość i dobroć, które oferujemy bezbronnym, mówią więcej o naszym charakterze niż jakiekolwiek religijne kazanie. I tutaj pojawia się interesujące pytanie. Jeśli święci postrzegali zwierzęta z taką wielką wagą, czy ta wizja obejmowała również koty? Koty zawsze otaczały tajemnice. W niektórych kulturach były postrzegane jako duchowi strażnicy, istoty, które chroniły swoje domy przed negatywnymi energiami. W starożytnym Egipcie uznawano je za święte. W średniowieczu jednak niesłusznie kojarzono je z czarownictwem i prześladowano, ale w duchowości chrześcijańskiej ich obecność nigdy nie została odrzucona. Wiele relacji wskazuje, że mnisi i eremici lubili towarzystwo kotów. W końcu te zwierzęta mają cichą, kontemplacyjną, a nawet medytacyjną aurę. Kto ma kota, wie, jak łatwo można zatracić się w rytmie jego spokojnego oddechu, w sposobie, w jaki przytulają się do nas, nie oczekując niczego w zamian, tylko obecności. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to nie jest przypadek. Bóg zawsze daje znaki, a być może to jest twój. Nasz ekskluzywny e-book zawiera głębokie objawienia na temat wiary, duchowości i nauk, które mogą całkowicie zmienić twoje postrzeganie życia. Jest w promocji przez ograniczony czas. Nie przegap. Link znajdziesz w komentarzach. Ta relacja nie umknęła uwadze duchowych postaci, takich jak Padre Pio. Dla człowieka, który wierzył w znaczenie prostoty i oddania, nie byłoby zaskoczeniem, że dostrzegałby w kotach i wszystkich zwierzętach sposób na zbliżenie się do prawdziwej miłości. Więc jeśli duchowość naucza nas, że nic nie jest przypadkowe, to może fakt posiadania kota również ma swoje głębsze znaczenie. Teraz, gdy zrozumieliśmy znaczenie zwierząt w oczach świętych, możemy w końcu zagłębić się w pytanie, które przyciągnęło cię tutaj. Co Padre Pio mówił o kotach i ich właścicielach? Duchowość Padre Pio zawsze była otoczona tajemnicami, wizjami i głęboką więzią z boskością. Ale gdy rozmawiamy o zwierzętach, zwłaszcza kotach, pojawia się intrygujące pytanie, czy powiedział coś konkretnego na temat tych stworzeń i losu ich właścicieli?
Nie ma bezpośrednich zapisów, które wskazywa primeiro precisamos entender um ponto central da visão de Padre Pio. A forma como tratamos os outros, incluindo os animais, reflete nosso estado espiritual. Para ele, a verdadeira bondade não se manifestava apenas dentro das igrejas ou nos momentos de oração, mas nas pequenas ações do dia a dia. E se tem algo que um dono de gato sabe, é que essa relação exige paciência, compreensão e, acima de tudo, amor incondicional. Ao contrário dos cães, que são abertamente afetuosos, os gatos nos ensinam sobre o respeito ao tempo do outro, sobre ganhar confiança sem forçar laços. Eles nos mostram que o amor verdadeiro não é controle, mas sim presença. Agora, pense no que isso significa dentro de uma perspectiva espiritual. Se Deus nos observa em cada gesto, cada pensamento, cada pequena escolha, então o modo como tratamos um ser indefeso, como um gato, tem um peso real na nossa jornada. Padre Pio acreditava que nada passa despercebido diante de Deus. O cuidado que temos com os animais, a paciência que demonstramos quando eles estão doentes, a atenção que damos quando um simples olhar nos pede carinho. Tudo isso compõe o que somos como seres humanos. E se há um ensinamento profundo nisso, é que a compaixão nos aproxima de Deus. O ato de amar sem esperar nada em troca é um dos princípios mais elevados do cristianismo. E não há exemplo mais claro desse amor do que cuidar de um ser que depende de nós, sem exigir reconhecimento ou recompensa. Por isso, é possível afirmar que, na visão de Padre Pio, os donos de gatos e de qualquer animal que tratam suas criaturas com amor estão, de certa forma, cumprindo um propósito divino. Estão exercendo a bondade, a paciência e a generosidade, qualidades que nos aproximam da santidade. Então, se você já se perguntou se Deus se importa com o amor que você tem pelo seu gato, a resposta é clara: sim. Ele vê, ele sente, e mais do que isso, ele recompensa. Mas qual seria essa recompensa? O que isso significa para o destino espiritual dos donos de gatos? Se a maneira como tratamos os outros reflete nosso estado espiritual, então a forma como cuidamos dos animais diz muito sobre quem realmente somos. E se Deus observa cada gesto de bondade e compaixão, será que existe uma recompensa para aqueles que dedicam amor e cuidado aos seus gatos? Padre Pio acreditava que nada era pequeno demais para ser notado por Deus. Não apenas os grandes sacrifícios ou os momentos de oração mais intensos, mas também os detalhes, o carinho silencioso, o cuidado com quem não pode retribuir diretamente, a paciência com os que dependem de nós. E se olharmos por essa perspectiva, os donos de gatos vivem uma prática diária de amor desinteressado. Pense nisso. Os gatos não pedem permissão para serem amados. Eles simplesmente existem e nós os aceitamos como são. Não os moldamos à nossa vontade, não os obrigamos a demonstrar afeto da maneira que queremos. Respeitamos seus limites, aprendemos a ler seus sinais, entendemos que cada um tem sua própria maneira de expressar confiança e amor. Isso não é diferente da relação que Deus tem conosco. Ele não impõe, ele espera. Ele nos ama sem exigir que sejamos perfeitos, sem forçar nossa fé, sem nos prender a uma relação mecânica e fria. Ele nos dá liberdade, assim como um dono de gato aprende a dar espaço, a esperar o momento certo para se aproximar.
A entender que o amor verdadeiro não se impõe, ele se constrói. Se essa relação nos ensina algo tão profundo, será que ela não tem um propósito maior? Será que aqueles que cuidam dos animais com amor não estão, de alguma forma, cumprindo um papel sagrado sem sequer perceber? Muitas tradições espirituais falam sobre a conexão entre a bondade que praticamos e nosso destino após esta vida. Jesus deixou claro que o que fizerdes ao menor dos meus irmãos, a mim o fizestes. Mateus vinte e cinco, quarenta. E se isso vale para os seres humanos, por que não poderia valer para os seres indefesos que foram colocados sob nossos cuidados? Na lógica divina, nenhum ato de amor passa despercebido. O dono que alimenta, protege, acolhe e ama seu gato está, mesmo sem saber, colocando em prática um princípio fundamental da fé. O amor que não faz distinção, que não exige nada, que apenas se entrega. E se há algo que podemos concluir, é que Deus honra os que vivem essa bondade. Se há uma recompensa para os donos de gatos, talvez não seja algo grandioso ou visível, mas sim uma marca que vai além desta vida, um eco de amor que ressoa no divino. Mas como essa conexão pode impactar a vida dos donos de gatos no presente? Se tudo o que fazemos ecoa no espiritual, então a relação que temos com nossos gatos não é apenas um detalhe da vida cotidiana. Ela pode ser um reflexo do que carregamos dentro de nós, do tipo de amor que escolhemos oferecer e da compaixão que exercemos no mundo. Os gatos nos ensinam lições profundas, sem dizer uma única palavra. Eles nos ensinam sobre paciência, sobre respeitar o tempo do outro, sobre confiar sem precisar controlar. Quem já teve um gato sabe que, ao contrário de outros animais, eles não amam por obrigação, eles escolhem. E quando um gato escolhe confiar em você, é porque você transmitiu segurança, respeito e afeto. Agora, pare um momento e pense: quantas vezes Deus fez o mesmo com você? Quantas vezes ele esperou pacientemente que você se abrisse, que confiasse, que sentisse a sua presença sem que ele precisasse se impor? Talvez essa seja a maior reflexão que podemos tirar desse tema. Os gatos nos ensinam sobre a própria dinâmica do amor divino. Um amor que não invade, mas se permite ser descoberto. Um amor que espera, se constrói aos poucos, que floresce no tempo certo. E se Padre Pio estava certo ao dizer que tudo o que fazemos reflete em nossa jornada espiritual, então a maneira como cuidamos desses animais importa, e muito. Porque Deus não mede o tamanho do gesto, mas sim a intenção por trás dele. Ele vê quando nos preocupamos, quando protegemos, quando dividimos um momento de carinho, quando escolhemos a compaixão ao invés da indiferença. Os donos de gatos, sem perceber, vivem uma forma silenciosa de espiritualidade. Aprendem a amar sem precisar controlar. Aprendem a respeitar sem precisar dominar. Aprendem que a confiança se constrói e que cada ser tem seu próprio jeito de demonstrar afeto. E talvez seja por isso que essa conexão não seja algo tão banal. Talvez Deus tenha colocado esses pequenos mestres em nossas vidas não apenas para que os protegêssemos, mas também para que aprendêssemos com eles. Se existe uma lição maior nisso tudo, é que o amor verdadeiro nunca passa despercebido, nem na terra, nem no céu.
E agora só resta uma última pergunta. O que essa relação significa para o seu próprio destino espiritual? Agora que chegamos ao fim dessa jornada, uma coisa fica clara. Nada na vida é por acaso. Se você tem um gato, se dedica a ele, cuida, ama e protege. Talvez esse vínculo tenha um propósito maior do que você imagina. Padre Pio nauczył nas, że Bóg dostrzega każdy gest miłości, nawet te najcichsze. Widzi, gdy martwisz się o swojego kota, gdy oferujesz mu pieszczotę bez oczekiwania niczego w zamian, gdy rozumiesz jego milczenie i akceptujesz jego obecność jako wystarczającą. Jeśli sposób, w jaki traktujemy innych, odzwierciedla to, kim jesteśmy duchowo, to relacja z naszymi zwierzętami nie może być ignorowana. Miłość, troska i cierpliwość, które okazujemy im, mówią wiele o tym, co nosimy w sobie. A w końcu to właśnie się liczy. To, kim jesteśmy w głębi duszy, w małych wyborach, w sposobie, w jaki odnosimy się do świata. Zatem pytanie, które się nasuwa, brzmi: a ty? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, jaki wpływ na twoje życie duchowe ma twój kot? Jeśli ten filmik przyniósł ci nową perspektywę, podziel się nim. Rozprzestrzeniajmy tę wiadomość, aby więcej osób zrozumiało, że tak, Bóg dostrzega każdy akt miłości, nawet te, które dotyczą naszych małych, czworonożnych przyjaciół. A teraz powiedz mi, czy wierzysz, że koty mają duchowe znaczenie w naszym życiu? Zostaw swój komentarz i podziel się swoimi doświadczeniami.